Policzanie w noc sylwestrową bawili się w lokalach, domach i na świeżym powietrzu. Nie brakowało muzyki i tańców. Przecież to ostatnia noc 2013 roku. Zabawy rozpoczęły się około godziny 20. Panie ubrane w kreacje, panowie w eleganckie garnitury żegnali stary rok i czekali na nowy. Repertuar muzyczny był różnorodny, od spokojnych utworów po rock and roll. Z kamerą odwiedziliśmy polickie lokale. W każdym panował inny wystrój i atmosfera. Wielu imprezowiczów ostatnią noc starego roku z pewnością zaliczy do udanych. Po północy wkroczyliśmy w 2014 rok. Powitano go hucznie i wybuchowo. Na niebie rozbłysły efektowne fajerwerki. W końcu taka noc jest tylko raz w roku. Z butelek polały się szampany, a policzanie złożyli sobie noworoczne życzenia. Na szerszą relację z zabaw sylwestrowych zapraszamy po Infopolicach. Zarówno w Sylwestra, jak i Nowy Rok policcy policjanci kontrolowali stan trzeźwości u kierowców. Podczas tych dwóch dni patrole były wzmożone, a do służby została skierowana większa liczba policjantów niż zwykle. Było nadzwyczaj spokojnie i bezpiecznie. Policcy mundurowi zatrzymali tylko jedną osobę.
Po północy policjanci zatrzymali nietrzeźwą kierującą. Kobieta kierowała jeepem, mając 1 promil alkoholu w organizmie.
Za beztroską jazdę pod wpływem alkoholu 51-latce grozi nawet do 3 lat pozbawienia wolności. Oprócz kontroli stanów trzeźwości, policcy policjanci wyjeżdżali do interwencji 24 razy. Głównie dotyczyły one zakłócania porządku publicznego. Przyczyną takiego zachowania był przede wszystkim alkohol. Więcej pracy mieli pracownicy pogotowia ratunkowego. Karetki wyjeżdżały ponad 30 razy, głównie do drobnych urazów. Prawdopodobnie do wielu zdarzeń doszło w wyniku nadmiernego spożycia alkoholu.
Po północy mężczyzna 53-letni z urazem ręki trafił do szpitala przy Unii Lubelskiej i 1 stycznia już w godzinach wieczornych, około godziny 18, 12-letni chłopiec miał tą butelkę, miał petardę chyba w butelce, to wystrzeliło i z urazami twarzy i poparzonymi drogami oddechowymi trafił do szpitala przy ulicy Wojciecha w Szczecinie.
Spokojną noc sylwestrową mieli także policcy strażacy. Mimo to nie obyło się bez drobnych incydentów. Doszło do pożaru dwóch śmietników na ulicy Bankowej i Okulickiego.